Śmierć jest czymś nieuniknionym. Jej widmo towarzyszy nam przez całe życie. W każdej z kultur, w wierzeniach, mitach i legendach zawsze znajdziemy kogoś lub coś powiązanego ze śmiercią. Nie inaczej było w przypadku starożytnych Egipcjan i ich wierzeń. Pojawia się w nich bardzo charakterystyczna postać Boga o głowie czarnego szakala, który jest patronem życia pośmiertnego oraz procesu mumifikacji, który dla Egipcjan był bardzo ważny. Ten Bóg zwie się Anubis. Anubis przedstawiany jest jako skrzyżowanie pustynnego psa i czarnego szakala. To wyobrażenie wywodzi się z czasów, kiedy Egipcjanie nie potrafili budować jeszcze tak imponujących grobowców, jakie znamy dziś. Wokół grobów swoich zmarłych ustawiali po prostu kamienie, które miały chronić zwłoki. Niestety te świeżo pochowane ciała stanowiły nie lada kąsek dla wygłodniałych pustynnych drapieżników, w tym szakali, hien czy pustynnych psów. Taki stan rzeczy był dla Egipcjan czymś przerażającym i nie do zniesienia. Zwierzyna bezcześciła ich zmarłych. Postanowili więc zareagować w najlepszy, jak im się wydawało, sposób. Magia miała być ich rozwiązaniem. Egipscy kapłani wybrali wówczas pustynnego psa na strażnika spokoju zmarłych. Wejścia do grobowców i nekropolii zaczęto od tego momentu pieczętować i znakować wizerunkiem tego stworzenia. To miało według nich zapewnić ciałom bezpieczeństwo, a zmarłym niezakłócony spoczynek. Anubis przedstawiany jest jako postać o czarnym kolorze, ale nie ma to zbyt wiele wspólnego z umaszczeniem chociażby szakala. Kolor ten odnosi się do rozkładającego się ciała, które przybiera właśnie taką barwę, oraz do czarnoziemów w Dolinie Nilu, gdzie Nil i jego brzegi to symbole życia i odrodzenia. Tak więc kolor Anubisa symbolizuje jednocześnie śmierć i odrodzenie. Anubis najprawdopodobniej jest synem Neftydy i Seta, chociaż w przypadku tego drugiego można spotkać się z wersją, że to nie Set jest ojcem, a Ozyrys. Zwykle przedstawiano go jako człowieka z głową szakala lub szakala noszącego wstążkę i trzymającego cep w zgięciu jego tylnej nogi. Potężny czarny pies był obrońcą zmarłych, który dbał o to, by otrzymali należne im prawa do pochówku oraz czuwał przy nich w życiu po śmierci, aby dopomóc im w zmartwychwstaniu. Początkowo w Egipcie był znany jako Inpu lub Anpu, co oznacza rozkładać się. Słowo Anubis jest natomiast grecką formą tychże słów. Był znany również jako pierwszy z ludzi Zachodu, co oznaczało, że był królem umarłych. Ponieważ ludzie z zachodu to egipskie określenie dusz zmarłych w zaświatach, które leżą na zachodzie w kierunku zachodzącego słońca. Najstarsza znana wzmianka o Anubisie pochodzi z czasów Starego Państwa. W tym okresie był najważniejszym bogiem związanym ze śmiercią. W tej roli kojarzony był z wieczną sprawiedliwością i utrzymywał ten związek później, nawet po tym jak został zastąpiony przez Ozyrysa, który otrzymał wówczas honorowy tytuł pierwszego z zachodu. Przydomki Anubisa biorą się ze związku z jego pogrzebową rolą, jak na przykład przydomek ten, który jest na swoim pagórku, miał podkreślać, że jest on strażnikiem umarłych i ich świątyń, oraz ten, który jest w miejscu balsamowania, że jest on związany z procesem mumifikacji. Jak wiele egipskich bóstw, Anubis miał wiele ról w zależności od sytuacji i żadna publiczna procesja w Egipcie nie mogła być prowadzona bez Anubisa na czele. W Grecji był kojarzony z Hermesem i z połączenia tych dwóch bóstw powstał Hermanubis. Wspomniałem już o tym, kim byli jego rodzice, jednakże we wcześniejszych czasach Anubis był uważany za syna Ra i Hesata, ale po asymilacji z mitem Osyrysa uznano go za syna Ozyrysa i jego szwagierki Neftydy. Jest on najwcześniejszym egipskim bóstwem przedstawianym na ścianach grobowców i przywoływanym w celu ochrony zmarłych i zwykle przedstawiany jest jako opiekujący się zwłokami króla, przewodniczący rytuałom mumifikacji i pogrzebom lub stojący z Ozyrysem, Totem lub innymi bogami podczas ważenia serc w sali prawdy w zaświatach. Popularnym wizerunkiem Anubisa jest stojący lub klęczący mężczyzna z głową szakala trzymający złotą wagę, na której ważono serce duszy z białym piórem prawdy. Jego córką jest Kebet, znana również jako Kabechet, która przynosi chłodną wodę duszom zmarłych w sali prawdy i pociesza je. W czasach ptolemejskich szakalogłowy bóg był łączony z Hermesem pod postacią Hermanubisa. Wówczas miejscem jego kultu było miasto Cynopolis, co znaczy miasto psów. Wzmianki o tej specyficznej hybrydzie znajdują się także w księgach alchemicznych średniowiecza i renesansu. Inne z interpretacji nadają mu rysy Cerbera, strzegącego Hadesu, a jeszcze inne łączą jego działalność z wędrówką psiej gwiazdy Syriusza po niebie.
Główną rolą Anubisa było przewodniczenie zmarłym w dojściu do sądu przed Ozyrysem. Decydował też, czy taki zmarły może wejść do Królestwa Zmarłych. Po czym jednak stwierdzał, czy dana osoba jest godna lub nie. Anubis stawał koło wagi i ważył serce zmarłego. Gdy było za ciężkie od złych uczynków, oznaczało to, że taka osoba nie może pójść dalej. Gdy jednak serce było lżejsze od pióra, przepuszczał duszę dalej. Przed ważeniem serca przeprowadzał rytuał otwarcia ust, czyli magicznego ożywienia zmarłego. Ale to nie wszystkie role związane z podziemiami, bo w zaświatach, przez które musi przejść nowo przybyły, mieszkały również demony, które pożarłyby go prędzej niż doszedłby do Ozyrysa. Anubis chronił więc dusze zmarłych podczas wędrówek. Na ziemi za to opiekował się grobami zmarłych. Wygląd Anubisa jest związany, jak już wspomniałem, z pierwszą rolą, bo głowa szakala wzięła się ze świadomości ludzi o tym, że właśnie wilki, psy i szakale odwiedzały nocą cmentarze i rozkopywały groby. Panteon bóstw egipskich jest ogromny i pełen postaci, które zgłębimy sobie w następnych materiałach. Jednakże spośród nich wszystkich Anubis wydaje się być postacią najbardziej samotną, odległą i tajemniczą. Jego zwierzęcy symbol, czyli szakal, do tej pory wywołuje nieprzyjemny dreszcz na plecach, a skojarzenie z cmentarzami i mumiami raczej nie wpływa na ocieplenie jego wizerunku. Mimo to w starożytnym Egipcie cieszył się wielkim szacunkiem i zaufaniem. Wiązało się to z misternie utkanym religijnym systemem, który po śmierci całkowicie powierzał duszę człowieka Anubisowi. Szakalogłowy Bóg miał za zadanie bezpiecznie doprowadzić ją przed oblicze Ozyrysa, wykorzystując swoją siłę, spryt i umiejętności w walce, żeby ochronić biedną duszę przed groźnymi demonami czyhającymi na jej drodze. Nie należał również do wyjątkowo rozmownych i towarzyskich. Być może dlatego jednocześnie obok szacunku wzbudzał w ludziach strach. Anubis wydaje się być kolejnym bóstwem Egiptu, które wciąż wywołuje wiele emocji i inspiruje współczesnych artystów. Wielu autorów, chociażby książek fantasy, nadal chętnie sięga po tę postać, często nadając mu jednoznacznie negatywny charakter. Jak wiemy, jest to dość niesprawiedliwe, ponieważ sam Anubis nie był złym bogiem, a wręcz przeciwnie.
Niestety z uwagi na otaczającą go aurę tajemniczości i to, jak blisko śmierci się poruszał, niesłusznie wykorzystuje się go jako czarny charakter w wielu historiach. Przykładowo postać Anubisa pojawia się w grze Smite. Tam gracz może wcielać się w różne bóstwa, aby później na arenie rywalizować z innymi graczami. Tak jak charakter i natura prawdziwego boga, tak i jego postać w grze jest trudna do opanowania. Jednakże ci, którym się to uda, otrzymują kontrolę nad niezwykle potężną postacią. Anubis pojawia się także w seriach klocków Lego. Poza tym pojawia się wielokrotnie na wielkim ekranie, w wszelakich serialach czy filmach dotyczących tematyki egipskich bogów i przeważnie zajmuje tam rolę tego złego. W książce Neila Gaimana Amerykańscy bogowie Anubis pojawił się jako postać o imieniu Mr. Jackal. W starożytnej Grecji zwrot przez psa był używany w odniesieniu do Anubisa i był przywoływany jako środek gwarantujący prawdziwość stwierdzenia, podobnie jak moglibyśmy teraz powiedzieć przysięgam na grób mojej matki lub przysięgam na Boga. Podsumowując, postać Anubisa jest czymś w rodzaju ewenementu pośród bogów. Ze wszystkich bowiem jest on bogiem najbardziej wyzbytym ambicji i podszeptów niezaspokojonego ego. Jest wierny niczym pies, jeżeli chodzi o oddanie się swojemu zadaniu opieki nad zmarłymi. Jest też dziki jak szakal, jeżeli chodzi o ich obronę i obronę miejsca ich spoczynku. Wśród postaci, które pożera ambicja, knują, dają się ponosić emocjom, Anubis zdaje się być czymś dotąd niespotykanym.